Witajcie serdecznie, moi drodzy asasyni i asasynki, wy uwielbiający serię gier Assassin's Creed. Kontynuujemy sobie przygodę naszego Basima, ale w zadaniu pobocznym. Batonik ma listy informacji, gdzie przekonane są próbki.
Survey the area, Enkidu.
To jest zadanie poboczne. Mamy poboczne, nie dać się wykryć. Dobra, spróbuję go wziąć szybko. On był groźny, bo on wziął posiłki. O, i tu go upuścimy. Tak jest. Dobra. O, nie, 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 nie widziaj mnie. Ale fucks. Fuks jak nie wiem. To się nazywa mieć szczęście naprawdę. Pójdziemy go zabić. Zobaczył mnie, ale na szczęście ja byłem szybszy. Udało się. Eliminujmy ich po cichu, po troszku. Ten mnie nie widzi. Dobrze jest. Mogę go podnieść? Mogę. Jednego niestety nie udało mi się zabić bez świadków i... O, zdobyliśmy nawet trofeum, bardzo dobrze. Tutaj nie wejdę, tak? No tam w środku właśnie jest wejście. Tego mógłbym też zarąbać. Tak jest, po cichu. Kolejne trofeum. Super. Wybaczcie mi długo przerwę w tej serii, ale święta też były i też chciał człowiek troszkę odpocząć. Ale wznawiamy serię Assassin's Creed. Ogrywanym przeze mnie na konsoli PlayStation 5. Myślę, że dobrze mi idzie to zabijanie ich po cichu. To ona nic nie zrobi. Ale to ona jest zdrajczynią.
Enkidu.
Bo to ona wezwała strażnika. To nie jest strażnik. Muzyk. Tu chyba już nie ma tych strażników.
Tu jest trzech i tam czwarty. Dobra, myślę, że nie będzie mnie widział. Dobra, teraz mnie może widzieć. Pójdziemy górą i go zlikwiduję. Kurczę blade. Jest, giń. Nóż. Idealnie. Tam łazi ten jeszcze.
I must take care. The contents of these jars could kill the unwary.
Kurczę, ale mnie zaraziło.
This sample should suffice.
Dobra, udało się. Też trucizna. Tam są jeszcze te słoiki.
This Khalifa has no respect for the art of medicine. To threaten men of learning.
On ma listę. Ale ja go nie chcę okradać, bo później będzie... Albo... Ciul, próbujemy. Udało się.
This list will guide me to the samples I need.
Chyba udało się za pierwszym razem. Więc chyba to musi być pomarańczowy, bo reszta to jest trucizna. Tak, tak. No i uda się. Jeszcze muszę znaleźć jedną. Gdzie jest ostatnia? No tak się właśnie skradam. No to jest trucizna. Tędy mogę wyjść, okej. Oj, może grę zapiszę, co?
Skoro mogę tu wyjść i zapisać... Tam u góry jest, gdzie są strażnicy. To dobrze, zapiszemy grę. I tam będzie ostatnia ta skrzynia i mam nadzieję, że uda mi się to przejść niezauważenie, tak jak to robię do tej pory. Dobra, no to idziemy. Zapisaliśmy grę, jesteśmy dobrym asasynem. I oni są tu na górze nade mną, tak?
I am glad we are just guarding these jars, not handling them. Did you hear what happened to Hakim?
Aj, aj, aj. Prawie mnie zobaczyli. Niewiele brakło, naprawdę to był taki fuks. Dobra, to jest to.
I have all the samples I need. Now to drop them off.
Wykryli mnie niestety. Może spróbuję wczytać się i rozwalić. Zobaczę, czy da się rozwalić je, zanim wczytam grę. Nie da się rozwalić. Ale spróbuję i tak grę wczytać, żeby udało się mi to zrobić, nie wykrywając mnie. Jest dobrze. Dobra, oni są właśnie w lipnym miejscu, że jest ich dwóch w jednym miejscu. A może jest więcej tych.
I am glad we are just guarding these jars, not handling them.
Jeszcze przepatrzę.
Did you hear what happened to Hakim?
Chyba więcej nie ma. O dobra, oni poszli. O, no to dobrze, udało się.
I have all the samples I need. Now to drop them off.
Chyba się uda. Nie dałem się wykryć. Czy za pierwszą próbą się nie udało, ale jest dobrze, patrzcie. Tam jest, ale uciekniemy stąd. Z pola widzenia. I tam chyba jest plakat, to go zerwiemy od razu.
The things that pass for art these days.
Dobra, i już mnie nie szukają. Hi, hi, hi. Co ty, Basimie, odpierdzielasz?
عالما فلكيا.
You Have no business here.
Who would think to look for these samples in a planter? Only those in the know. Well executed.
Oczywiście dobrze wykonane. Mam 3 noże. Schemat ulepszenia sztyletu Rustama. O właśnie. A ja chyba mam taki. Szton siły też zdobyłem. Mógłbym go ulepszyć. To dobra, to pójdziemy do kowala. Jeżeli tu takiego go znajdę. Tu też mam zadanie. Gdzie jest jakiś kowal? Kuźnia, tutaj. I tajemniczy odłamek tu jest. To też pasowałoby go zdobyć. Ale to za chwilę.
Not welcome here. Go.
Dobra, prawdziwy parkour. Dobra.
Nice to see you.
Let us see what you have.
Lots to put.
To chyba zwykły sklepikarz. A nie, mogę ulepszyć sztylet Rustama.
Infallible always be improved.
Ulepsz.
Wise choice.
Jest.
Adept level death dealing. Will that be all?
Fajnie, widzowie, zdobyliśmy sztylet. Jestem z siebie zadowolony.
I have to go.
Ulepszyliśmy go.
Safe travels.
Dobra, to teraz pójdziemy sobie, zobaczymy tutaj główne zadanie. Lub ten tajemniczy odłamek spróbuję ukraść. Potrzebuję, zdobyłem miecz ogólnie. Tam już w tajemniczych odłamkach, ale nie chcę go używać, bo zabiera połowę mojego życia. Spróbujemy wykraść ten tajemniczy odłamek. Oj, przepraszam was, drodzy widzowie. Wszystko przez tę pogodę.
There, one of the Tha'abin members. I should investigate.
Jest.
This shard brings me one step closer to uncovering the mysteries of the chamber.
Widział. Widział mnie, ale to nic. To nic, że mnie widział. Już wiem, jak kraść. Uciekniemy im. Bo to nie są strażnicy z armii. Gonią mnie jeszcze. No, tu jest jeszcze te artefakty Davisa. Też pasowałoby kraść je. Lipa, że udało się. Już kradzież kieszonkową mam.
Ah, time to move.
Jaki morderca? Przecież ja nic nie zrobiłem. Co ty gadasz tu za bzdety? Dobra, pójdę tutaj odkryć. Pójdę do tego Munadiego. Nic nie zrobiłem, może widział, że kradnę i dlatego. Nie widzę nigdzie plakatu. A czekaj, ta jest tu plakat gdzieś. Nie będę musiał płacić. Gdzie ten plakat?
They are looking for me.
Idealnie. Dobra, no to świat. W sumie zdobędę może ten punkt widokowy. <clears throat> Będzie bliżej. <clears throat> A za to też jest cenne doświadczenie.
Mam nadzieję, że uda się tam właśnie dojść. Jest, dojdziemy. Śmiało dojdziemy i zdobędziemy punkt. I pójdziemy główną fabułę może ruszyć. Dalej. Chyba tędy się wespniemy na ten punkt widokowy. Nie tu, Basimie, nie tu. No wejdź tu. Nie wejdziesz tak, co? No i kurde, widzi małpa. Specjalnie mnie obserwuje. Dało się. Nie zobaczyli mnie. Tu jest drabina, więc może uda się wejść po drabinie. Też tu jest skrzynia, więc bardzo dobrze. Gdzie jest ten wskaźnik tego? Odkryto interesujące miejsca. No a jak, wiadomo. Tu mamy porozmawiać z Rebeką w siedzibie Karchu. I tu mamy zadanie ukraść monetę, poboczne oczywiście to jest. No ja wiem, że mam sztylet. Najlepszy na razie jaki mam. No jak się prezentują nasze umiejętności? No to chwilę tak, okej. Dobra, skaczemy. Pójdziemy. Usunę znaczniki i idę tu do tego. Zdobyć kolejny szybko podróż.
Zapomniało mi się, jak sprawdzić, ile brakuje do poziomu. Nie pamiętam już. Sobie przypomnę. Lub ktoś sobie przypomni, to proszę śmiało dać mi znać w komentarzu. Jeszcze te odłamki jest bardzo ciężko, powiem wam, znaleźć. <clears throat> Kurde, tutaj mnie zaatakują. Bo żołnierze są na murach. Muszę wejść inaczej. O, tutaj luzem biega osiołek.
This is the place.
No ja wiem, ale ja chcę zdobyć punkt widokowy. I myślę, jakby się tam dostać. Dobra, to jest obszar strzeżony. Ciężko będzie tu wejść, jak tak patrzę. No właśnie. Jest za wysoko. Jakoś wejdę. Dobra, uda się. Uda się, patrzcie. Hura. Nagrywanko jakieś. Dobra. <clears throat> O Jezu, ale fart, zginąłbym, widzieliście? Nie popatrzyłem.
Go, now!
No już idę, już, spokojnie. Twoja rozczochrana głowa. Nic ci się nie stanie, prawda? Zapiszemy grę. A jeszcze nie mogę, muszę wyjść bardziej poza pole rażenia.
Jeszcze pójdziemy, spotkamy się tam z Rebeką w siedzibie. Śledź. W siedzibie Karchu, bo to jest drugie główne zadanie. Mogę zapisać grę? Jeszcze nie. Muszę bardziej wyjść z pola rażenia. Dobra, teraz będę mógł. Ha! Dobry moment na zapisanie gry i zakończenie odcinka. Hihi. Także pozdrawiam Was serdecznie i zapraszam na kontynuację odcinka Zagramy w Assassin's Creed Mirage graniem na konsoli PlayStation 5. Trzymajcie się, cześć.